Zaczynamy grudzień, więc pora na otwarcie pierwszego okienka kalendarza adwentowego, ale to nie będzie zwykły kalendarz. Słuchajcie, stworzyłam program dwadzieścia cztery dni mocy i pierwsze okienko to jest pierwszy post, który dzisiaj wrzuciłam. Post, w którym mówię o tym, żeby ustawić swoją intencję i jak prawidłowo to zrobić. E, niby proste, niby łatwe, ale myślę, że podam tutaj kilka ważnych wskazówek i proszę, zastosujcie się do tego, naprawdę wtedy ta wasza intencja rzeczywiście zostanie puszczona i, i grudzień Wam to przyniesie. Uwierzcie mi, naprawdę to działa. Pierwsza rzecz, która, która jest ważna przy ustawianiu takiej intencji, to jest znalezienie sobie takiego spokojnego miejsca, spokojnego czasu w ciągu dnia. Może to być też wieczorem. Najlepiej sobie zapalić świeczkę, usiąść, możesz sobie e, przygotować e, muzykę w tle taką relaksacyjną, możesz sobie zrobić taką fajną zimową herbatkę, bo w końcu grudzień, początek, początek właśnie grudnia. I to, co... I jeszcze jedna rzecz, możesz sobie przygotować kartkę i długopis, to też jest ważne, żeby sobie takie intencje zapisywać, ale zanim zapiszesz, to co, to co chcesz, żebyś zrobił lub zrobiła, to połóż sobie ręce na sercu i zamknij sobie oczy, zacznij oddychać, poczuj siebie, poczuj ten moment tu i teraz i pomyśl o tym, czego najbardziej pragniesz. Za zamkniętymi powiekami. I wypowiedz to głośno. Zobacz, jak się Twoje ciało czuje, jak Ty się czujesz, kiedy wypowiadasz tę intencję. Zobacz, czy jest gdzieś opór, czy nie pojawia się właśnie opór i zobacz, czy ta intencja rzeczywiście jest prawdziwa. Twoje ciało Ci podpowie. Bo może być tak, że Ty sobie pomyślisz, ok, intencją na grudzień jest zarobienie jakichś pieniędzy. Jakichś dodatkowych, tak? Żeby te do- dodatkowe pieniądze przyszły. Dlaczego? Bo są święta, bo są wydatki, ale czy to jest prawdziwa intencja? Może prawdziwą intencją są właśnie te święta, które chcesz przeżyć jak najpiękniej. Może chcesz zrobić prezenty, może nie chcesz się stresować, może nie chcesz się, nie wiem, może nawet zadłużać, żeby te święta były udane. Więc chcę, żebyś faktycznie poczuł lub poczuła, jaka jest ta Twoja intencja, bo właśnie może ta pierwsza myśl, którą Ty ustawiasz, to wcale nie jest ta intencja, czyli wcale nie chodzi tutaj o te pieniądze, tylko o to, żeby poczuć się spokojnie, bezpiecznie, żeby zobaczyć tw- uśmiech na twarzy Twojego dziecka albo Twojej partnerki czy partnera. Więc zobacz tak naprawdę, jaka jest ta Twoja intencja, gdzie tak naprawdę to Twoje serce Cię prowadzi, bo tylko wtedy, kiedy Ty faktycznie poczujesz, co, co jest tą Twoją intencją, to to ma wtedy szansę się zmaterializować, zrealizować. I teraz, kiedy Ty już poczujesz całą tę swoją intencję, I wypowiesz to na głos, czyli możesz nawet powiedzieć, że pragnieniem mojego serca, pamiętaj, ręce na sercu, naprawdę to działa, e, dlatego że tutaj e, też e, pamiętajcie, że czakry działają, więc jeśli Ty położysz właśnie ręce na swoim sercu, to też aktywujesz czakrę serca e, i wypowiedz po prostu, e, wypowiedz to swoje pragnienie na głos, a jak je wypowiesz, to poczuj po prostu te emocje, które będziesz mieć w sobie, kiedy ta intencja się spełni. Poczuj, zobacz, jak Ty się będziesz czuł lub czuła, kiedy już to będzie Twoje. I posiedź z tym chwilę. Daj sobie po prostu czas na to, żeby te emocje, te uczucia, żeby przez Ciebie płynęły. Wypełnij się tym. Poczuj też w sobie wdzięczność. Ja często mówię o tej wdzięczności, ale ona jest niesamowicie ważna, niesamowicie istotna właśnie, kiedy pracujemy z intencjami. I oddychaj, oddychaj. I kiedy poczujesz już, że to jest Twoje, że Ty się z tym, że jest pełna zgoda w Tobie, pełna akceptacja i taki spokój, spełnienie, to otwórz sobie oczy i zapisz sobie tę intencję. Zapal świeczkę, niech ona się wypali. Oczywiście fajnie, jakbyś mógł, mogła zapalić tę świeczkę na, w momencie, kiedy tę intencję, z tą intencją pracujesz, nad tą intencją tak naprawdę, żeby ją określić, ale zapal świeczkę, niech ona się wypali do końca. I to jest pierwsze zadanie. To jest pierwszy dzień tego programu, dwadzieścia cztery dni mocy. Ustal intencję i lecimy z tym dalej.